Hejka, tutaj Ami z Zającami. Dzisiaj będę dla Was robiła unboxing, jak odpakowywuję paczkę z Vito Shopu. I pewnie się dziwicie, czemu mam głos taki jak w pierwszym filmiku, ale to po prostu chodzi o to, że mam taki lekki katar. Ale to nieważne. Ja otwieram paczkę i widzimy się zaraz. Okej, widzowie, tak wygląda po otwarciu. Tu jest mój kotek. I zobaczcie, popatrzcie. Tutaj ja chyba wiem, co tutaj jest, ale wam na razie nie spoileruję. Tutaj nie mam zielonego pojęcia, co tu może być. Czekajcie. Aha, okej. Ej, nie wiem, co tutaj w ogóle może być. Popatrzcie. Tutaj mamy plecak Vito i Belli. A resztę pokażę wam zaraz. Dobra, widzowie, pierwsza rzecz to jest właśnie taki plecaczek. Normalnie, patrzcie, to jest takie wybrzuszone, widzicie? Tu mamy Bellę, to jest chyba z tego co wiem Pysia, to jest Hektor, a to jest Vito. Tak mamy w środku, popatrzcie. I tak, tak jest z tyłu. I mamy też taką metkę Vito Team. A to jest Brulion Belli, ale to jest z Bella Style, więc to nie było w tej paczce. I tak on wygląda. Druga, rze- druga rzecz, słuchajcie, to jest taka podkładka na myszkę, zobaczcie, z Vito i Bellą. Taka różowa, jeszcze mam jedną. Tutaj jest i uwaga. Czekajcie, wezmę ją. O. Tak ona się prezentuje. Tak wyglądają one dwie razem. Zobaczcie, dostałam też w gratisie takie naklejki. W sensie nie naklejki, bo to jest jedna naklejka. Zobaczcie, tak z tyłu wygląda. I mam na razie tak. Dobra, widzowie, przyszła pora, żeby otworzyć to. To jest takie miękkie i ja serio nie wiem, co tutaj może być. Ale zobaczcie, jakie tu są kartonowe takie. Tutaj są kubki, a tu są zeszyty, ale to za chwilę. O, ja cię kręcę, widzowie, zobaczcie, ile tutaj mam pocztówek. Pokażę wam wszystkie po kolei. Pierwsza to jest taka, pozdrowienia z nad jeziora. Druga to jest taka, pozdrowienia z gór. Trzecia to jest mapa świata. Czekajcie, o. I jeszcze mam pozdrowienia z nadmorza.
I chyba tyle. Więcej mam po prostu sztuk. Mój kotek chyba czuje Phoebe, dlatego tutaj jest. Zobaczcie widzowie, dostałam kolejne naklejki w gratisie. A na końcu powiem wam, za ile to jest zamówienie. Dobra widzowie, tutaj mam jeszcze bardziej ciekawą rzecz. Zobaczcie, to jest, to jest takie ciężkie, że ja podejrzewam, co tutaj jest, ale wy zobaczcie dopiero, jak to otworzę. Okej widzowie, mamy tutaj taką gazetkę, ale słuchajcie, nie uwierzycie. Tam chyba w środku coś jest, a ja nie zamawiałam gazetki z dodatkami, tylko ja zamawiałam dziesięć gazetek z niezbędnikiem gamera, czyli z niezbędnikiem Vito. Tam pisało, że te gazetki się nie powtarzają i że dodatków tam też w środku nie będzie. Ale zobaczcie, mamy, mamy jeszcze tutaj takie figurki. Tu mamy Bellę, tu jest doktor Otif, a tu jest Vito. Tu widzowie mamy figurkę Vito do złożenia własnoręcznie i tutaj piszę takie, o, poczekajcie, o. Uwaga, zobaczcie widzowie, ja nie przypominam sobie, jeżeli ktoś z was wcześniej robił zakupy z Vito Shopu, to mi powiedzcie, dajcie znać, czy macie taką kartę z autografami. Ale zobaczcie, te litery są większe, czyli one, bo ja jak, jakby jak zamawiałam zakupy z Bella Style, robi, jak robiłam zakupy, to te literki były mniejsze. I mi się wydaje, że po prostu te autografy są w miarę nowe, ale, ale nie wiem, więc nie obiecuję. I teraz przechodzimy do następnej rzeczy. Ej, widzowie, normalnie szok. Ja wyjmuję, patrzę i normalnie jest druga figurka, a ja zamawiałam jedną, serio. Widzowie, zobaczcie, w tym, w tym numerze była taka ściereczka do okularów czy do telefonu. I jeszcze był taki o, czekajcie, z napisem Yo siemanko i tam w środku jeszcze coś jest. Więc ja to wyciągam i widzimy się zaraz. Okej, widzowie, mamy tutaj legitymację Vitofana i patrzcie na to. Mam kolejny ich podpis. Zobaczcie. Druga rzecz to jest ołówek. Trzecia rzecz to jest takie coś. To jest gra, uwaga, po, poczekajcie. Uwaga. I jeszcze jedna rzecz. Kostka. Mega się cieszę, ale jeszcze patrzcie na to. Naklejki, kolejne naklejki i jeszcze tatuaże. Zobaczcie.
Dobra, widzowie, teraz Wam pokażę gazetkę, jak ona wygląda. Tak, tak nie będę Wam czytać wszystkiego ani nic, tylko po prostu Wam tak pokażę, przewijając strony. I zobaczcie, tutaj mamy komiks normalnie, taki minecraftowy. Tu mamy plakat. Ogólnie ten komiks jest zrobiony z takiego fajnego papieru, takiego widać w dotyku, że nie taniego. Ok, widzowie, teraz zeszyty. Zobaczcie. Tu mamy pierwszy zeszyt w kratkę. On jest, poczekajcie, yy, sześćdziesiąt kartek on ma. Po prostu super. Drugi zeszyt. Nie wiem, czy nie taki sam, ale to nic. Będę miała dwa. I ten jest trzydzieści dwie kartki w linie, słuchajcie. Czekajcie, bo tutaj mam jeszcze jeden zeszyt. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt y, stron w kratkę. Teraz czekajcie, grzebiemy, jak tam grzebiemy. I czekajcie. Tu mamy kolejny taki zeszyt. I on jest y, sześćdziesiąt y, kart, kartek w kratkę. Teraz czekajcie, idziemy, lecimy tam, lecimy dalej. Zobaczcie, taki piękny zeszycik. Wszystkie są piękne, ale ten jest wyjątkowo piękny. I tu mamy w kratkę. On jest sześćdziesięcioczterokartkowy w kratkę. No fajnie, fajnie. Tu mamy kostkę do gry. Zobaczcie. I teraz lecimy dalej, słuchajcie. I kolejny, kolejny taki zeszyt.
Zobaczcie, on jest mega gruby. I lecimy tam dalej, dalej lecimy. I w ogóle te zeszyty są super, bo one mają antybakteryjne okładki i muszę policzyć, ile tu jest tych zeszytów, bo nie wiem, czy nie mam znowu więcej. Nie wiem, czy czegoś gratis nie dostałam, słuchajcie. Zeszyt A pięć, trzydzieści dwie, yy, trzydzieści dwie kartki w linie, no. Teraz patrzcie. Okej, czekajcie. Widzowie, zobaczcie, jeszcze mamy tutaj takie podkładki prawdopodobnie na te pionki. I teraz lecimy dalej. Te zeszyty są mega, słuchajcie, i wszystkie te rzeczy. Dawajcie łapki w górę, jeżeli chcielibyście, żeby Vito wrócił na YouTube'a. I popatrzcie, tam w środku już nic nie ma. Więc teraz przechodzimy do innych rzeczy, które są tutaj. Uwaga widzowie, i to są tylko trzy plakaty, jeszcze ich jest mega dużo więcej. One, popatrzcie, to jest moja ręka, a to są te plakaty. One są mega ogromne. Zobaczcie. A teraz lecimy, ja te chowam i rozkładam resztę. Okej widzowie, to są kolejne trzy plakaty, ale jeszcze ich jest więcej. Normalnie to jest takie super. Zobaczcie, mi się najbardziej z tych trzech ten podoba, bo to są Vito i Bella na żywo, ale wszystkie są piękne. A tam mam te, co mm, wcześniej były wam pokazywane. Zobaczcie, kolejne ogromne plakaty i jeszcze parę zostało. Ale słuchajcie, właśnie na jednym z shortów pytałam się was, z jakiego sklepu zrobić zamówienie i ktoś tam mi napisał właśnie, że wit- z VitoShopu. No i jest. I na tym filmiku możecie mi też pisać w komentarzach, z jakiego następnego mam zrobić sklepu zamówienie. I piszcie, dawajcie w komentarzach znać, który wam się plakat najbardziej podoba. A to nie wszystko. Ja zabieram się za rozkładanie następnych. I widzowie, dwa ostatnie plakaty, tak, dwa ostatnie. I zobaczcie, jakie one są cudowne. To jest Bella. A tu jest Vito i Bella i jakiś bałwanek. Normalnie cudowne to jest wszystko. Wpadajcie koniecznie na VitoShop, bo te plakaty są ogromne, a za w miarę tanią cenę, więc polecam. Okej, widzowie, mamy tutaj pierwszy kubek. Ja go odpakowywuję i widzimy się zaraz. Widzowie, zobaczcie, ale ten kubek jest taki zimny. Czekajcie. Zobaczcie. Oj, sorki za moje palce. Okej, widzowie, teraz lecimy z drugim kubkiem. Poczekajcie.
Poczekajcie, zrobimy tak. Zobaczcie. On jest tak samo zimny jak tamten po prostu. Ale zobaczcie, jaki też piękny. Okej, widzowie, mamy tutaj kolejną, ale ostatnią rzecz już. Zobaczcie, tu mamy niezbędnik gamera. Dobra, widzowie, mamy tutaj gazetki. Pokażę wam na razie tak. Uwaga, uwaga, widzowie, w takim jednym numerze były, słuchajcie, takie dodatki. I był powtórny plakat, już wam go nie będę pokazywała. I taki plan lekcji. A wreszcie na razie nie było dodatków, a jak będą, to wam pokażę. Uwaga, widzowie, kolejne dodatki. Mam tutaj karty znowu, ale mega. Czekajcie. O. I mam tutaj instrukcję do składania Vito i trzeci Vito, słuchajcie. Trzeci Vito, normalnie nie mogę. I kolejny plakat. I zaraz go otworzymy już, słuchajcie. Taki plakat, miałam go, ale to nic. Nic się nie dzieje, będę miała przynajmniej dwa. Ja będę mieć drewniany domek, to akurat się nada. Uwaga, zobaczcie, mamy tutaj kolejne karty. A z tego co wiem, to w tych magazynach nie miało być dodatków, ani nie miały się powtarzać. I zobaczcie, mamy tutaj taki magazyn. I on ma tutaj coś jeszcze. Czekajcie. Zobaczcie, skrzynka pocztowa. Bella w ogóle mówiła na swojej rolce na Instagramie, że będą jakieś nowe rzeczy, więc mam nadzieję, że coś fajnego. I tutaj mamy, tak to wygląda. I tu mamy kolejny plakat, słuchajcie. Kolejny plakat. Wow. Czekajcie, muszę to otworzyć. Zobaczcie, widzowie, znowu powtórkowy plakat, ale to nic, bo on akurat mi się chyba z tych wszystkich najbardziej podoba. Więc dajemy go na bok. A tu mamy taki plakat. Ej, widzowie, patrzcie, są kolejne rzeczy. Wyrzutnia kul. Czekaj, to jest tak, kul. E, zatruty baton. Tu jest chyba jakaś epicka, bo obsydianek. Dobra.
Nubek. I uwaga, uwaga, gorąca czekolada. Widzowie, no nie mogę. Kolejne naklejki i kolejny gratisowy plakat. Po prostu wow. Wow, wow, wow. Zobaczcie, widzowie. Mamy tutaj też jeden z właśnie z tak, z, z, ze stron y, tej właśnie oto gazetki i lecimy dalej. Zobaczcie, widzowie, kolejne karty i kolejne pionki do gry. Normalnie nie wierzę po prostu. Tutaj mamy właśnie taki magazyn. No i co? Teraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda, słuchajcie, popatrzcie. Tutaj leżą poskładane plakaty. Tutaj jest to wszystko. Tutaj jest tak, tu jest tak, tu jest tak. Zobaczcie, tu tak, tu tak i tak. Tak wygląda cały pokój. A ja się z wami żegnam. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie filmik, piszcie komentarze. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!